Radio Rock. Let's have a tune. I'm sick of this silence.
Oto prawdziwi piraci ery nowożytnej. Rozgłośnia radiowa dryfująca po wodach Morza Północnego. Philip Seymour Hoffman, Kenneth Branagh i Bill Nighy w opowieści o złotych czasach rocka. Poza prawem, poza mieszczańską moralnością. Skok na głęboką wodę.
Ladies and gentlemen of Great Britain.
I taka piękna katastrofa. Radio na fali. W sobotę o dwudziestej w Canal Plus. Jest rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty. Trwa walka o prawa obywatelskie dla czarnych. Dakota Fanning jest dziewczynką, która nie umie się porozumieć z własnym ojcem i ucieka na południe, by tam odkryć tajemnicę śmierci swej matki oraz poznać Queen Latifah i cały obcy jej dotąd świat. Świat nowych uczuć, a także piękne i tajemnicze, sekretne życie pszczół. W niedzielę o dwudziestej w Canal Plus.
Posłuchamy dobrej muzyki i spróbujemy wychować niesfornego psa. W poniedziałek X-Men dwa, klasyczny już film o ludziach, którzy kulom się nie kłaniają i nie wstydzą się być mutantami. Polska chłopka ukrywa żydowskie małżeństwo. Wiosna tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Miłość w cieniu Holokaustu we wtorek. Dlaczego giną kobiety bliskie gwiazdom rocka? Instynkt wilka, upadłe anioły. Varg Veum wyjaśni tę zagadkę w środę. A Patrick Jane swoją, tym tragiczniejszą, że morderca uderzy w jego kolegów. Mentalista w czwartek. Później nieoczekiwane efekty małżeńskiej zdrady i bolesne wspomnienia. Po prostu następna trauma. Bycie kobietą w zdobytym przez Rosjan Berlinie było jak stąpanie po ostrzu brzytwy. Zobaczycie to w piątek. A później na żywo, prosto z przystanku Woodstock dwa tysiące dziesięć koncert Nigela Kennedy'ego. Fruwające, latające i szybujące tajemnice zwierząt w sobotę.
Wybuch z przeszłości wciąż określa przeszłość Monka, a tu czeka na rozwikłanie zbrodnicza teraźniejszość o siedemnastej trzydzieści. Na koniec sobotnich propozycji żużlowcy w Vojens będą się ścigać o drużynowy Puchar Świata na żywo tylko w Canal Plus. W niedzielę o siedemnastej trzydzieści zapraszamy na relacje z koncertu w przystanku Woodstock dwa tysiące dziesięć. A o dwudziestej Owen Wilson, niesforny Labrador i Jennifer Aniston, która zostanie matką w komedii Marley i ja. W Canal Plus.